Zbiory pomidorów już były. Postanowiłem zrobić sobie sałatkę, ale zabrakło mi pietruszki. Idę właśnie jeszcze do ogródka po pietruszkę. Nawet wam powiem, to kręcenie filmów mi się podoba. Zobaczymy, jak długo ta moja pasja przetrwa. Ale póki co jest fajnie, także sałatka z pomidorów gotowa. Zobaczymy, czy pomidory mają efekt wow. Jak nie wiecie, co to jest efekt wow, to obejrzyjcie dalej. Dobra, tyle pietruszki wystarczy. Może jutro jeszcze na śniadanie do sałatki. Komarów lata masakrycznie dużo, masakra. Ale nic, jakoś dotrwam. Pietruszka też dosyć tam rośnie. Koperek też spoko. Dobra, wracam, bo już późno. Jak widać, posiłek gotowy. Ziemniaki prawdziwe, kotlety z cebuli, kawałek sera i parówki sojowej w panierce, brokuły ze sklepu, jabłko prawdziwe z marchewką i nasze pomidory w roli głównej. Czy będzie efekt wow? No zobaczmy. Mm. Mm, czuję smak. Mm, pomidorki. No kurwa. No jest, jest efekt wow. Dobrze, to ja z wami się tym optymistycznym akcentem żegnam. Zjem sobie teraz resztę. Do następnego.